Cześć kochani, to ja wasz Wolter. Witam was w pierwszym vlogu po bardzo, bardzo długiej, ponadrocznej przerwie. Miał być to vlog z miasteczka Wilanów, ale zmieniłem troszeczkę plany. Będę cały upocony, bo jest bardzo gorąco. Zaraz wam pokażę, gdzie jestem. Mam nadzieję, że wam to się spodoba i powiem wam, jaki jest plan dalszej wycieczki. Jesteśmy oczywiście w Warszawie. Sytuacja pandemiczna jest jaka jest. Ja się w tym roku na żadne zagraniczne wczasy nie wybieram, ale poza Warszawę wyjadę i pewnie stamtąd też zrobię vlog. A tymczasem pokażę Wam piękne okoliczności przyrody z głównej kamerki, w których się teraz znajduję. Jesteśmy, słuchajcie, na Polu Mokotowskim w Warszawie. Mam nadzieję, że nie zabiją mnie tacy warszawianiści, bo zaraz się okaże, że to nie jest Pole Mokotowskie. No ale w pobliżu Pola Mokotowskiego. To jest jeden z takich większych, fajniejszych parków w stolicy. Jak widzicie, jest taki bardzo dziki. Mamy dużo alejek takich wydeptanych po prostu. Pewnie z czasem to się będzie cywilizować, ale nie wiem, czy jest sens. Ja bardzo lubię, ale nie park jest tutaj naszą główną teraz atrakcją, bo pewna rzecz, która się tutaj znajduje i zaraz Wam ją pokażę. Ale zanim, to posłuchajcie, jak tu jest przyjemnie. Słyszycie ten szum drzew? Jezu, jak super. Wprawdzie samochody też słychać, ale w taką pogodę ten wiaterek, który tutaj jest, jest po prostu zbawienny. Oh. Niestety, żeby pokazać Wam to, co chcę Wam pokazać, musiałem wyjść z tych cudnych drzewek. Chociaż wieje cały czas tutaj też przyjemnie. Ale jak widzicie, jest beton niezły. I już widzicie coś, co po prostu dla mnie jest niesamowite, bo czuję się, jakbym bez wyjeżdżania z Warszawy przeniósł się gdzieś na wschód, a lubię wschodnie klimaty. Tu już widzicie dwa posągi. Specjalnie nie przerywam tutaj kręcenia, żeby było fajne ujęcie na dada. Zobaczcie, czy to nie wygląda kosmicznie? To jest cmentarz, słuchajcie, żołnierzy Armii Czerwonej w Warszawie. Ja w ogóle od razu powiem, że jestem tutaj bez względu na jakąkolwiek ideologię, która za tym miejscem stoi. Po prostu uważam, że jest warte pokazania. To jest ładna oś urbanistyczna. Zaraz Wam ją zaprezentuję. Możecie być zdziwieni, że ten cmentarz tutaj istnieje, bo parę lat temu była w Warszawie, znaczy była taka ustawa, że te takie miejsca związane z Armią Czerwoną mają być usunięte, ale właśnie ona nie dotyczy cmentarzy. I tutaj to przetrwało. Zaraz Wam to wszystko pokażę. I potem idziemy dalej na wycieczkę.
Powiem Wam, że ja za dzieciaka się strasznie bałem takich pomników, <laughs> że te rzeźby ożyją i mi coś zrobią, bo one faktycznie są gigantyczne i takie bardzo przejmujące. Tak jak widzicie, tutaj dalej faktycznie jest cmentarz taki z grobami już poszczególnych żołnierzy. Tutaj chyba miasta bohaterowie, albo też tacy bardziej jacyś uznani wojskowi. I tutaj, jak widzicie, dalej już bloki. I tak jak mówię, tutaj wprawdzie nie jest symetrycznie, powinny te bloki stać symetrycznie, żeby robić większe wrażenie, ale tak jak sobie spojrzycie, to jest naprawdę ładna taka oś urbanistyczna. Naprawdę to miejsce robi bardzo duże wrażenie, bardzo mi się tutaj podoba. Jest bardzo cicho, spokojnie, no i ciągle to jest cmentarz wojskowy, więc należy zachować tutaj powagę. Powiem Wam, że dobry dzień na tę wycieczkę wybrałem, bo wprawdzie jest bardzo ładna pogoda, ale nawet na tej patelni tutaj, jak się tak powoli idzie, to da się wytrzymać. Wieje fajny wiaterek, bo ostatnio było zupełnie bezwietrznie i po prostu nie dało się wytrzymać. I mój plan w ogóle jest taki, że jak sobie pójdziemy spod tego mauzoleum, to pokażę Wam taki fajny parczek. Ja w ogóle nigdy w nim nie byłem, on wygląda fajnie na mapach Google'a, być może w rzeczywistości tak nie jest. I chciałbym piechotą stąd dojść do Blue City, tam gdzie jest taka mała Ikea, bo się dowiedziałem teraz, że będą ją zamykać, gdyż jak Ikea twierdzi, eksperyment im nie wyszedł. Znajdziecie filmik na moim kanale z tej Ikei i tam sobie zjemy obiad i tam bym zakończył nagrywanie. Także taki jest plan dnia, ale czy mi się uda dojść, to zobaczymy, bo może przestać być za chwilę tak miło, jak jest tutaj. Ja mogę po prostu być bardzo zmęczony. No ale dobra, trzymajcie za mnie kciuki. Powiem Wam, słuchajcie, że telefon strasznie mi się grzeje. Tutaj chciałem Wam pokazać jedną rzecz, bo to jest bardzo ciekawe miejsce. To się zdaje się nazywa Pomnik Przyrody Aleja Drzew, czy coś takiego. Jak widzicie, tych drzew jest bardzo dużo. I ta droga, którą tutaj widać, prowadzi z lotniska, więc jak przyjeżdżają jakieś zagraniczne delegacje czy coś takiego, to mają fajny widok na Warszawę. Właśnie widać, że miasto jest zielone. Tutaj mamy ten park, którym szedłem, a pomnik żołnierzy radzieckich za mną. A my zaraz idziemy na drugą stronę. Szukam właśnie przejścia, żeby Wam pokazać, mam nadzieję, też fajny parczek.
Ja już jestem po drugiej stronie. Powiem Wam, że trzeba się teraz niesamowicie pilnować, bo wiecie, weszły te przepisy, że nie można korzystać z telefonu na przejściu. I na przykład możecie przezeń rozmawiać, boże, jak ja mówię, przez niego <laughs> rozmawiać, ale nie możecie patrzeć w ekranik, a ja mam tendencję do patrzenia sobie, co mi się nagrało, więc po prostu się muszę pilnować. Zaraz skręcimy sobie w lewo, właśnie do tego parczku. Widziałem właśnie autobus, który jedzie do Blue City, ale stwierdziłem, że to jest rozwiązanie dla słabych. Ja chcę tam przejść i pokazać wam parę rzeczy i samemu sobie, bo wiecie, jak to jest. Jak się gdzieś mieszka od urodzenia, to wielu rzeczy się po prostu nie odwiedza, bo się ma wrażenie, że zawsze jest czas. I tak samo było z tym pomnikiem Armii Radzieckiej, że byłem pierwszy raz pod nim w tym roku. I właśnie stwierdziłem, że to bardzo fajne miejsce i chcę wam je pokazać. O, tutaj mamy ten radziecki pomnik, a tutaj jak sobie skręcimy, to wejdziemy, mam nadzieję, że dobrze idę, do takiego ładnego parczku. Tu już jest bardzo przyjemnie pomiędzy tymi bloczkami, ale powinno być jeszcze milej. O Jezu, jaki słodki warzywniak. Pamiętam, że w latach 90. tego było dużo, teraz jest mniej, w ogóle już bazarów jest dosyć mało. Nawet Klip-Klop jest tylko zamknięty. Mam ze sobą butelkę wody, ale nie nadużywam, żeby właśnie nie musieć szukać cały czas Klip-Klopa. Tu wam muszę pokazać coś fajnego. Zobaczcie, niby zwykły bloczek, a takie fajne niuanse architektoniczne. Jakiś balkonik tu wystaje, tu jakieś nieregularności. Naprawdę ładnie to wygląda. Dlatego ja nigdy tak nie uważam, że bloki fu. Trzeba patrzeć indywidualnie zawsze na budynek. Zobaczcie, jakie ładne kwiatuszki. Dobra, słuchajcie, mamy to. Jesteśmy w tym parku. Zaraz wam pokażę jeziorko, które tu jest po środku. Park nazywa się, właśnie sprawdziłem, Zasława Malickiego. Nie mam pojęcia, kto to był. Czy jest? Raczej był. Dziwne też imię, Zasław. Tu jest jakaś szkoła albo przedszkole. Musicie przyznać, że jest tu naprawdę przepięknie. No mnie się bardzo podoba. Po prostu czuję się, jakbym trafił do raju z tego wybetonowego placu tam. Coś niesamowitego, a tu już widać mostki przy jeziorku. Boże, jak tu jest super, no sami zobaczcie. Mamy taki pomost, jest jeziorko, tutaj bloczki. Przepięknie to wygląda. Ta trzcina czy tam coś, trawa jakaś wodna, nie mam pojęcia. To jest w ogóle w środku taka wyspa tego jeziorka. Postaram się je obejść. Zresztą muszę ostrożnie filmować, bo tu już jest sporo ludzi na ławkach. Nie chcę nikomu przeszkadzać, ale wygląda to przepięknie. Spójrzcie, to jeziorko jest bardzo specyficzne, bo tutaj już jest woda, a ciągle rosną krzaki. No niesamowicie to wygląda, jestem po prostu urzeczony. Widziałem już na mapach Google, że będzie ładnie, ale że aż tak to się nie spodziewałem. A to jest w środku normalnego blokowiska, no coś przepięknego.
Ej, dobra, wiecie co? Ja wiem, że jest teraz moda na bycie starym, ale ja w sumie już urodziłem się stary. O czym będziecie mogli posłuchać w moim <laughs> podcaście wielokrotnie. I tutaj jak sobie siedzą starsi ludzie, zaczytają te gazetki takie kolorowe, bzdurne, wiecie, jakieś krzyżówki, jest, jakie to jest super życie. Tak właśnie nic nie robić. Kocham. A ja wyliczyłem sobie, że jak teraz pójdę prosto, to właściwie będzie całkowicie prosta droga już do Blue City, ale nie wiem, czy nie powinienem z niej zboczyć, bo jest taka fajna aleja dziwna, taka pokręcona i ja ją widziałem już miliard razy na mapie, a też nigdy tam nie szedłem. Tylko nie wiem, czy ducha nie wyzionę. Zobaczę też, która jest godzina, bo nie jestem jeszcze specjalnie głodny, a chciałem właśnie zjeść w tej Ikejce. Bo niby do końca roku ma być otwarte, ale zaraz wiecie, będą jakieś czwarte, piąte fale i tak dalej, to może się okazać, że wcześniej. A tu akurat trafiliśmy na roboty. Kładą kostkę brukową, mieli już takiej w Warszawie nie kłaść, jeżeli dobrze kojarzę, no ale widać ustalenia ustaleniami, a życie życiem. I tak, idziemy dalej. A wiecie co? Przez chwilę nie wiedziałem, gdzie jestem, trochę źle poszedłem. To jest Warszawski Uniwersytet Medyczny. Zobaczcie, jaką mają wypasioną ściankę wspinaczkową. Tutaj te inwestycje są takie bardzo różnorodne architektonicznie. Tu w ogóle jakaś wieża stoi. Ciekawe. Pójdę sobie tam w lewo, raczej tam powinno być w stronę Blue City. A tymczasem znowu kolejne drzewka. I dla mnie też nowy fragment Warszawy, bo chyba nigdy w życiu tutaj nie byłem. Jeździłem tylko tam wzdłuż tamtą trasą na lotnisko, ale żeby sobie pochodzić, to nigdy. A, tu jest w ogóle ciekawostka, spójrzcie. Te takie budynki, kiedyś tego było w całej Polsce dużo, teraz albo są burzone, albo przebudowywane. To są budynki typu Lipsk. One były składane z prefabrykatów na miejscu. Właśnie były chyba produkowane w Lipsku, stąd nazwa. Także śpieszmy się kochać Lipski, tak szybko odchodzą. A muszę wam coś pokazać. Jak śledzicie moje instagramowe spacerki, to wiecie, że mam szczęście do ulic Książąt i Królów. Tu jest księcia Trojdena. A mieliśmy już księcia Janusza, obaj książęta mazowieccy. Byliśmy też na ulicy Jana Olbrachta. Także śmiesznie, śmiesznie. O, i teraz doszliśmy sobie tutaj do skrzyżowania. Istnieje prawdopodobieństwo, że jak pójdę tu, to właśnie będę szedł w kierunku Blue City. Ale to jest szalona wycieczka, więc wszystko jest możliwe. Może się okazać, że nie. Ja trzymam telefon na przejściu, ale tak, żeby obserwować okolice, nie patrzę w ekran, więc nie łamię przepisów. Ale mówię, jak to się trzeba teraz pilnować. No i dobrze.
Dobra, wiecie co? Chyba jest za gorąco. Ja już kiedyś mówiłem, że jestem jak troll z Pratchetta. Jak jest gorąco, to mi mózg nie funkcjonuje. Oczywiście, że nie idę w kierunku Blue City, ale to się dobrze składa, bo idę w kierunku tej alei dziwnej, do której i tak chciałem nadłożyć drogi, więc wszystko jest w porządku. Także jakby nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie zmienia to jednak faktu, że w swoim rodzinnym mieście nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Wszedłem między bloki, bo tu jest trochę cienia, jak jest słońce, jest nie do wytrzymania. Zobaczcie, jaka ciekawa inwestycja. Ciekawe, czy to jest przebudowa, czy nowy budynek. Ale wygląda fajnie. Nie wiem, co tutaj będzie. Wygląda trochę jak jakiś hostel, czy coś. Może bloczek po prostu. No, w każdym razie podążam ku nieokreślonemu już teraz celowi. <laughs> Ach, kurczę, ja już wiem, gdzie jestem. Ten dziwny budynek tutaj, spójrzcie, on w ogóle nie ma okien, bo to jest archiwum główne akt dawnych. Jakieś archiwum. Nie pamiętam, jak ono się dokładnie nazywa. I teraz, jak się tutaj przejdzie, to mamy ulicę Bitwy Warszawskiej niedaleko. I tutaj te w oddali, takie jakby blaszane, to jest beton chyba architektoniczny. I to są zabudowania z Bazarku Banacha. Przepraszam, jest za gorąco. Albo to jest jeszcze kawałek dalej. Mówię, to nie jest do końca moja okolica. Już wiem, gdzie jestem, ale mogę się mylić i pierdzielić bzdury. Natomiast no, tutaj jestem pewien, że jest archiwum. Co zresztą właśnie widać po tej nietypowej architekturze. O, tu zresztą mamy ulicę archiwalną. Jak widzicie, fantazyjnie pomalowane bloki. Ten już najlepsze lata ma za sobą. Tutaj ogólnie, jeżeli lubicie kolorowe bloki, zachęcam, żeby przyjść, bo jest feria barw. Tam jest ulica Grójecka, w stronę wylotówki na Kraków to się ciągnie i ciągnie. Ale my idziemy teraz tutaj. Tak dobrze mi się wydawało, to ten Zieleniak, czyli bazar nie Różyckiego, tylko Banacha. Bardzo ładnie to wygląda, muszę przyznać. To oczywiście sprzedawcy po swojemu sobie urządzają, ale bardzo ładnie to wygląda, fajny pomysł. Jeszcze nie byłem tutaj, a to już ileś lat jest zrobione. Dobra, nie lubię bazarów, więc nie przechodzę tutaj. Jakoś się uwolnię stąd. O, tutaj już mamy cywilizację. Skrzyżowanie Bitwy Warszawskiej z Grójecką. A tu się chyba już nawet zaczyna Aleja Krakowska dalej. Jak widzicie, to jest pomnik. On się nazywa chyba pomnik Barykady Sierpnia, czy coś takiego? Barykady Września? Jezu, nie pamiętam. On został jakiś czas temu odremontowany. Był w takim o wiele gorszym stanie, z jakimiś tabliczkami i tak dalej, ale teraz to usunięto. A tutaj chyba trwa, jeżeli się nie mylę, budowa osiedla. Jakieś kontrowersje, bo tutaj też był bazar i tych ludzi przegonili. Ma być jakiś taki budynek z nie wiem, socjalny, coś takiego, ale nie chcę pierdzielić bzdur, bo nie jestem pewien. Ten budynek jest bardzo ciekawy, ten bloczek, bo wydaje mi się, że on został podwójnie ocieplony. Już kiedyś był ocieplony na jakiś taki żółty kolorek. Parę lat temu położyli jeszcze raz styropian i pomalowali tak bardziej przyzwoicie. Ale jak widzicie, tutaj słońce jest takie duże, że te kolory są już wyblakłe, mimo że to było niedawno robione. I słuchajcie, obok tego bloku eksploruję, dlatego że tu się właśnie ta dziwna aleja zaczyna. Ja tu nigdy nie byłem. Widać fajny jakiś bar wietnamski. Ale już się nastawiłem na tą Ikeę, więc tam zeżrę. I tu w środku tej dziwnej alei, a w zasadzie tu jest przejście, okej, to zaraz przejdę. Jest park też. Jak w ogóle widzicie, robi się brzydka pogoda. Straszny wiatr zaczął wiać. Mam nadzieję, że mnie ten deszcz nie dopadnie. Ale kolejne fajne miejsce przypadkowo odkryte. Po jednej stronie takie kamienicobloki, po drugiej stronie kamienicobloki i po środku park. To się nazywa, o Jezu, to ma swoją nazwę, taki park. Park liniowy? Nie pamiętam. Spróbuję tutaj się wkitrać, chociaż to jest niebezpiecznie, bo samochody stoją. I nie widać, co jedzie. Także może wystarczy, jak sobie przejdę tu. Słońce się na szczęście schowało. A, okazało się, że w ogóle tu jest komenda policji. Chciałem tutaj przejść, ale teraz już się boję. Ale ten parczek naprawdę fajnie wygląda w środku. To jest chyba wyzwanie następny raz, żeby może od drugiej strony przejść i przejść przez ten parczek. <laughs> Słuchajcie, no powiem wam, że jakbym był na wakacjach w innym mieście. Nigdy w życiu tu nie byłem. Zobaczcie, to jakiś kościółek, jakiś taki mini ryneczek jakby. Tu jestem już w tym parku. Okazuje się, że to jest ulica Opaczewska. Być może dlatego, że właśnie idzie na opak. Ona idzie tak skośnie, tak jak nie wiem, czy to widzicie. Poczekajcie, tutaj muszę obniżyć, żeby patrzeć się na jezdnię, a nie w ekran. I wchodzimy sobie do tego parku liniowego po środku. No uważam, że jest turbo. Naprawdę. Zobaczcie, tutaj ten kościół. Bardzo podobny jest na Powiślu w ogóle. Tutaj jakiś tam nowy biurowiec dalej. Dobra, to jest hit. To jest skwer Dobrego Maharadży. Nazwa, historia tej nazwy jest super. Przejdę przez ulicę i wam opowiem. Ale zanim to spójrzcie, tutaj to już w ogóle się czuję jak nie w Warszawie. Taka mała kamieniczka. Tutaj obok znowu jakaś przedwojenna. Czad, naprawdę.
A, ten skwer Dobrego Maharadży wziął się stąd, że ten Maharadża był jakimś zwolennikiem niepodległości Polski czy coś takiego. No, ale on się nie nazywał Dobry Maharadża, miał swoje imię i nazwisko. Tylko że on się nazywał jakoś DGVG Van Sinhi i coś takiego. I stwierdzono, że trzeba go upamiętnić, ale nikt nigdy nie wypowie tego imienia i go nie zapamięta. I dlatego mamy skwer Dobrego Maharadży. A teraz sam jestem w szoku, coś wam pokażę. Uwaga, mamy w Warszawie ulicę Piotrkowską. Chyba jednak wygląda troszkę mniej reprezentacyjnie niż ta łódzka. Ale jestem w szoku, nie miałem pojęcia, że jest taka ulica w Warszawie. A ja was w ogóle z góry przepraszam za jakieś urwane zdania, cięcia bez sensu i tak dalej, ale mimo że już słońce trochę zaszło, to jest naprawdę gorąco i po prostu czuję, że to już jest ten moment, że mi mózg siada. Taka brama z takim podwóreczkiem. No naprawdę zaskakująca jest ta wycieczka. Plusem, znaczy nie ma COVID plusów, ale plusem tej całej apokalipsy zombie jest to, że właśnie zwiedza się swoje własne miejscowości. I to jest tak zaskakujące, ile rzeczy można poznać, których się w ogóle nie kojarzyło wcześniej, że szok. Kolejna ciekawostka. Dochodzimy do takich domków pewnie z lat 90. albo 80. z czerwonymi dachami. I już powolutku za nimi będziemy zmierzać do Blue City. I chyba Wam pokażę dopiero, jak będziemy w Ikei. Chyba że będzie coś turbo ciekawego, bo to nagrywanie mnie spowalnia, a tu już jest serio tak pogodowo słabo. Także do zobaczenia z nad klopsików. A tu zobaczcie, jak nam się elegancko wieżowce przy Daszyniaku wyłoniły. Jak ten pięknie na przestrzał wygląda. Super. No tutaj muszę. Sami zobaczcie. Jest coś ciekawego. Jak w baroku. A tu już zaraz za tymi budynkami jest Blue City. Właśnie to, co tutaj widzicie, nie widzicie, bo nie ostrze. O, ta półkopuła taka to już Blue City. Jest. Doszliśmy. Zaraz będzie lało, naprawdę. Ale trudno. Trzeba zjeść w Ikejce. A, tu też wam pokażę. Tu Blue City, duże centrum handlowe. A tutaj takie ruiny. I one od lat tutaj stoją. Jak już to Blue City otwierali, to one były w takim stanie i nic się nie zmieniło. Ciekaw jestem, czy to tak będzie stało, dopóki się nie zawali, czy ktoś to wykupi i pewnie zbuduje też coś.
Dotarliśmy. Chyba niestety ze względów pandemicznych fontanna jest nieczynna, bo tutaj zawsze tak tryskała pod tą kopułę. Także teraz toaleta i jedzonko. Dobra, mamy to. Jestem głodny jak wilk. Wygląda wszystko fajnie. Kosztował taki zestaw 25 zł. Tutaj mamy informację, że się naczynia zostawia przy stoliku. Jakiś jest dziwny system tutaj z zamawianiem tego, bo trzeba pójść pokazać paragon. Jakby nie załapałem tego, no ale dostałem, mam. Także życzcie mi smacznego. Słuchajcie, miałem farta, widzę, że trochę popadało. Ja już przeczekałem w Blue City jedząc. Zaraz pójdę tam troszeczkę w prawo w drzewka, to nagram podsumowanie, bo tu jest ten parking, to chcę uważać, żeby, wiecie, mi z dupy garażu coś nie zrobiło. To do usłyszenia za chwileczkę. A tak w ogóle to mam wrażenie, że Reduta się zamyka. Zobaczcie, zniknął neon, ten jakby w trakcie znikania, albo po prostu robią remont, bo w środku był jakiś czas temu remont. A tutaj do Reduty chodziłem do Kerfa, nawet jest jakiś taki filmik z pandemii u mnie na kanale, więc szkoda by było, lubię to centrum handlowe. Chociaż pewnie, no ono by nie było oburzone czy coś, tylko się zmieni właściciel. Zobaczymy, jestem sam zaciekawiony. No to już jestem przy jezdni, ale zobaczcie, jest ładna aleja drzew. Będę kończył w tym miejscu. Słuchajcie, chyba mam trochę brudny obiektyw, już nie chce mi się wycierać. Dzięki, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że takich spacerków będzie więcej. W razie czego, słuchajcie, zaglądajcie na Instagram Wolter Zażera, bo one tam są częstsze, bo nie mam tego montażu. Chciałem podsumować, że bardzo mi szkoda będzie tej Ikei tutaj. Ona była mniejsza, nawet w knajpce nie można było tak wszystkiego zamówić, tylko były tam jakieś zestawy po prostu i tak dalej. Że na przykład frytek nie zamówicie, tylko pire i tak dalej. Ale to bardzo fajne miejsce. Znaczy, jeżeli ktoś z Ikei mnie ogląda, chociaż wątpię, bo nawet jak ich oznaczałem na Insta, to zawsze mnie zlewali, to zastanówcie się jeszcze. To miejsce ma naprawdę swoich fanów. No ale jak nie, to nie rozumiem. Ja będę w każdym razie tęsknił. No nic, to dzięki, że byliście ze mną. Ja staram się złapać jakiś transport do domu, bo zaraz będzie chyba znowu lało. Jestem już padnięty. To buziaczki. Na razie.